Puh, kochani, witam Was serdecznie, jest minus dwa. Jestem w drodze do pracy. Idę na cztery godziny dzisiaj. Tak jak większość z Was wie, że jestem opiekunką osób starszych, tak? No i właśnie dzisiaj idę do jednej pani, do której chodzę systematycznie. Raz w tygodniu tą pracę mam taką rozłożoną. O, to jest moja droga <laughs> do pracy. Tutaj pod tymi, o, zobaczcie, gałęzie nachodzą się na siebie, tworząc taki jakby łuk. No, ale tego mrozu się wcale nie odczuwa, chociaż czapa futrzana jest. Rękawice są. No wiadomo, a niebo jakie mamy? Niebo jest takie a, szarobure. Trochę niebieskości widać. No, może słoneczko później wyjdzie. Tutaj przy morzu, bo tutaj jest niedaleko wejście do morza, yy, to jest taka leśna przedziałka. <laughs> No, to jest taka moja nazwa, moje określenie, leśna przedziałka. I za tym laskiem y, idzie się prosto, prosto do morza, na plażę. Y, ja jestem z, y, z pieskiem na spacerku. Tak, musi się załatwić, siusiu, kubkę, jak to się mówi, jedynkę i dwójkę musi zrobić, tak? No właśnie, no właśnie. Spójrzcie, jak on się kąpie w śniegu. On uwielbia po prostu śnieg. Ale fajnie, co? Ale fajnie. Ojej, ojej. No dobrze, wykąp się. Wykąp się i to tak dobrze, tak. O, tak. Mm, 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 mm. Ulala, tralala. No, jeszcze jest jasno. Wyskoczyłam, słuchajcie, na chwilę do sklepu, ale chcę wam pokazać pozostałości jeszcze ze świąt, z dekoracji świątecznych, noworocznych. No, o proszę bardzo.
Tutaj ten blok stoi sobie tak samotnie. Dookoła są niskie bloki czteropiętrowe, a to jest taki wieżowiec sam. Byłam właśnie w sklepie. O, kupiłam, zrobiłam zakupy, tak, kilka sztuk za siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt. I zaraz Wam pokażę, co kupiłam w Biedronce. Kupiłam, słuchajcie, bo dzisiaj nie miałam czasu w ogóle robić sobie obiadu. I to są placki po węgiersku. Właśnie tam mam już na patelni, pod, yy, podgrzewam je. Ym, z gularzem. To jest normalnie mięsko wieprzowe. Co tam jeszcze? Ja kupiłam takie ciasteczka. One są naprawdę bardzo smaczne. Są ciastka kremówki. Yy, one są śmietankowo-morelowy smak, te nadzienie mają. I yy, nadziewane biszkopciki. I drugi smak, czekoladowo-wiśniowy smak. To są y, ciasteczka sprawdzone, bardzo smaczne. Y, co tu jeszcze mam? Y, śledzie w occie, płaty smażone. Bardzo lubię te, y, takiego śledzika sobie zjeść z bułeczką, z masełkiem. Co dalej? Woda mineralna, gazowana, oaza. No tutaj już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć produktów. No i jeszcze dwie siateczki mam. Biszkopciki, bardzo smaczne. No i surówka y, z marchewki. Dwie sztuki tej samej y, surówki. Marcheweczkę sobie zjem. Y, co tu jeszcze mam? Masełko. To wszystko jest za siedemdziesiąt tam niecałe cztery złote, nie? I pół kilo y, plastrów sera Goudy. O, to jest kawałek, kawał sera, bo tutaj y, dwie przegródki są. No, no to już ile mamy produktów? sześć, siedem, osiem, chyba dziewięć, dziesięć. No i co jeszcze? Już, już wyjmujemy dalej.
Serki topione, gouda zwykły i z szynką. Kupiłam sobie dwa pomidorki, yy, gałązki, dwa pomarańcze, o, i, i ile? E, I dwa banany sobie wrzuciłam. O, o, tak to, kochani, wygląda. Banany, pomarańcze, pomidory, yy, dwa rodzaje serka topionego. Tutaj mam plastry goudy, duże opakowanie, suróweczka yy, z marchewki, masło, śledzie, płaty smażone w zalewie octowej, woda mineralna gazowana, biszkopty, chlebek tostowy. Tutaj właśnie te, te ciasteczka i, i ten zestaw obiadowy. Myślę, że y, zakupy są ok. Jest co jeść, a lodówkę tak czy inaczej mam y, no, pełną, ale to się tak dokupuje, dokupuje, no i po prostu tego jest. A ja tak lubię um, otworzyć lodówkę i zjeść sobie co nieco, to na co ma się ochotę. No. O. I na tym będę już kończyć. Tak to właśnie wyglądało to danie. Dobranoc, kochani.